Chodź tu!
Nie! O kurwa!
No serio?
Skra...
Monkey.
Osiem.
Um, obgadajmy to, mam banana.
Raz. Ale nie ma działek, kurde no.
Co? Działka stawia lamus? Nie!
No nie stawiaj działek, kuźwa.
Co ty robisz?
Nie ma działek z Sombrą. Czyli nie, z, kurde, z metrą, no.
Sombry. Dział Sombra ma działkę? O kurwa, ty.
A, nowy update. No kurde, nie bij mnie tak. Powaliło cię?
Nie? O, dobra. No aha.
Yeah, boy.
Jest nie fair, no.
Co jest nie fair? Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie? Oj, ale on już mnie widzi.
Mm.
No jakim kur...
Siema, mordzia. Sprytnym.
Dobra.
U mnie.
No jakim kurwa cudem?
Normalnym, zobacz sobie kilkama. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Eee, kochaj, go stupid. Nie widzisz mnie. Lol.
No jakim kurwa cudem przeżyłeś?
Albo ty, albo ja, siostro.
Nie trafiasz mnie.
Pewnie wcale kurwa, a hitmark się z dupy bierze.
No gdybyś mnie trafiał, to bym kurwa dostawał damage, nie?
Pewnie, a hitmark się z dupy bierze kurwa.
Jeden trup.
To nie umarłem.
Może powinniśmy się rozstać na jakiś
No tak. O, nie no, coraz lepsze te postacie.
Fuck!
Huu. Och, siema.
Wow. Kisłem.
Co oczywiście, że dostał obrażeń znowu.
Dostałem.
<laughs> No, ale że ślepy dostał.
Mamy... <laughs>
Musicie to włączyć. Musicie to włączyć ten deathmatch.
Zobaczcie, jak się drużyny nazywają.
Grubasy patyki.
Targetować echo, panowie.
Halo, ja nie wiem.
<laughs> Kacper.
Do the funny!
Eee, no, no.
Oj.
I didn't do the funny.
Chciałem, chciałem do the funny, ale spadł.
Nice, Kondziu, nice. <laughs>
Czemu mają dwie echo? Co to jest?
Coś na pewno.
No i jakim cudem, no?
Nie, no nie echo, no!
Tylko ja mam takie kurwa lagi.
Tak.
Dawaj maloła, maloła, maloła. Fapaj maloła. Get that motherfucker.
Au.
Fuck.
Dobra. Dwóch tanków.
Mam dobrą postać na walkę z Echo. Doomfish.
Mają dwa tanki i echo.
Doomfist.
Doomfish. Undying po roku w Rosji.
Jest. Uciekłem.
Jakiś wylew.
Ja jadłem zupę.
Jadłeś zupę?
Pyszna była?
Cieszymy się.
Krzysiu, no, jem.
Co?
To dobrze cieszysz się.
A była odpowiednio dosolona?
Tak. Dobrze dosolona.
No, no to matka chyba nie dostała.
Ty, wypierdalaj!
Au.
No nie!
<laughs> Nie, nie.
Ile można?
Ale tak.
Nie, no i kurwa, gdzie są moi teammateci, no?
Przepraszam.
Na mapie.
No tyle to kurwa wiem, ale niczemu nie tam gdzie ja.
Echo ma taki low. Zabijcie echo.
No bo idzie w inną stronę.
Brawo!
Good day. Bye.
Zrobiłem Mercy. Dobra, dzięki.
Mercy, że jesteś tu.
Au. Halo, co to jest za gwałcenie nas?
No i chuj.
Ej, mogę stawiać działka
Gra Diamond.
Nie.
symetrię? No gruby jesteś.
No, a ult na jedną osobę.
Już o tym wie, nie muszę mi przypominać. Jezu.
Oj, oni robią funny.
Ale nie mają healera.
To co, i tak wygrywają.
No tak.
No.
Ej, bez jeżyczek.
To miej.
Później. <laughs> Proste. Ukradnij od starej czy coś. Lol.
O, McBanan.
Środowa noc, to wody czas, to jest wody czas. sto złotych bierz, jak nie masz, to miej, jak więcej, to jesteś zamożny.
Na, na.
Ej, czemu mnie gwałci?
Ci kurwa dam te kulki analne, ty frajerze mały.
Przepraszam, Szymuś, przepraszam, ale... <laughs> O no.
Nie.
Nie!
Mm, jeb.
No i znowu ty, frajerze!
Main. Main. Main, jesteś gruby.
Ty też.
Ale ty bardziej.
Nie, ty jeszcze zawsze o jeden więcej.
O kurwa jebana, no.
Emotional damage!
Au.
Au!
Ma
Mogę jednego killa, proszę?
Nie.
Jeszcze dostałem kulkę. Niech ci wpierdol będzie.
Emotional.
Ciepło poduszki jakieś pali.
Excuse moi, czy wyjebanie komuś z kamienia w mordę to jest wjechanie komuś na uczucia według ciebie?
Ja pierdolę, no kurw.
Którym było co?
Kurwa, strzał na blisko.
Lewy?
Lewy.
Au. O, dostałem Justina Biebera.
Emotional. Hej.
Emotional damage!
Makarena.
No, akurat tu, tu go wesprę.
A kiedy Olek taka nie robi?
Dawaj. Trzeba było go młotkiem pedale.
O.
Fuck.
Oliver z tym klaczem. Bastiona trzeba było wyłączyć!
Bye.
Eee. Nie, nie, nie chcę umierać.
Tak, tak, Kryj.
Nie, no kurde, no nie chcę umierać. Ej, no main.
No ale umrzesz.
Kurde, no.
Nie, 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 nie strzelaj do mnie.
Main, no ale czemu ty jesteś gruby?
Uwierz, że naprawdę nie warto.
O, main.
Aha.
Tak dawno nie grałem w tą grę.
Bum, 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 bum.
Proszę, bez kulek analnych.
No i chuj.
Now we'll see about that.
No cóż.
E, mój pierwszy kill!
Eee, umarłem.
No cóż bywa.
Cicho. Au.
Jeszcze, jeszcze po, jutro mam,
Ach, tak zabawna postać!
O, rety.
jeszcze jutro, jutro mam egzamin próbny. Matko.
We do the funny.
Aha.
<laughs> We do the funny. Yes?
Szybko, szybko!
He did the funny.
Nie, jeden H P miałem.
Aha, się mnie wyeliminował, staram się wyeliminować Xiego.
We do the funny. Zabiłem nie to, co chciałem, ale ja lalały.
Ale zabiłeś, to jest ważne.
Mm. Correct.
Ale zabiłeś, to już lepiej niż ja.
No ja pierdolę, czemu we mnie w dwójkę napierdalaliście jak zwykle?
Nie jak zwykle, to jest deathmatch,
Ty nami zaatakowałeś.
O, ej, chłopie, widziałem kogokolwiek, biłem.
boy. Ty.
Ja nawet nie wiem, kogo ja biję.
Don't do the fa...
O kurde, cześć.
Ej, w stanie...
A ma do the funny?
Jest ktoś, jest ktoś przy krawędzi?
Olek jest wieprzem.
Ja.
Jest na krawędzi samobójstwa.
O Jezu, przepraszam.
A.
Jest fokus. Nie, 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 nie. Fuck off.
Kurde mać, goni mnie walony, no.
Czy Can you kurwa nie słyszysz? Jest wieprz w grze.
A.
B.
Where he is?
Nie, ja nie mogę z tym, kurwa.
A, he is not. He is no more.
He's not. He's no.
<laughs> He is no.
Jest chyba żołnierza, to jest nie fair.
Eee.
Ej,
Ja mam
Fair.
Kacper!
Zenyattę.
Kacper, chodź pod krawędź. Chodź pod krawędź.
Spadaj.
Czemu? Znaczy
A kim
Eee, czemu
to bo potem
jesteś?
dostaję postacie jakieś w stylu
wiesz?
Eee.
snajperki? A.
Ej, ej, ale miałeś mnie nie bić.
Cześć.
Miałeś mnie nie bić.
Mhm.
Ładowuję moje kule.
Mi się, mi się słowo dziadek teraz kojarzy tylko z Aftonem. Przez to, da, przez to Grandpa Afton.
Jezu. Can you not?
No ale, kurwa, poważny morderca dzieci, c- y, całe community FNAFa.
Man behind the, man behind the slaughter.
Granny Afton. Pomijmy to, że sobie wyobrażałem Aftona dziergającego Vanish trup.
Fuck.
Dzięki, main, kurwa. Zabrał mi do fraga, to że mnie zabił.
Wypierdalać.
<laughs>
No to czasem nie o to chodzi w tym trybie?
Jeszcze ult. O, macie na mnie sojusz.
To mnie napierdalasz.
No czemu on?
<laughs>
Czemu on?
Mam czarny ekran!
Dlaczego on?
O, jednak jest git.
He did the funny? No, he didn't.
He's doing, he's doing to the funny.
I did the funny as well, yes. I did the funny.
He's going to do the funny. He's going to eat. He did the funny!
No to...
The funny.
Father help! Ja się próbowałem wtedy, kurwa, tym E, kurwa, naktepnąć, oczywiście mi nie weszło.
I did the funny!
Chodź tu, mogę cię łapką walnąć?
Nie?
Nie. Gruby jest.
<laughs>
No ja pierdolę.
Nie, czemu, czemu siostra Elzy? Ja nie, ja nie chcę, ja nie chcę snow. I don't want to let it snow.
Let it snow, let it fuck.
Let's,
Słucham.
let's go, let's go, let's go.
W końcu!
No jak się poradziłeś?
Nie ruszaj.
Good day.
Co jest?
Eee.
E, Makarena.
Tak tam się...
No.
Ej, mamy sojusz, sieciu.
Nie! No, ja pierdolę. No. Czemu nigdy nie pierdalał, kurwa, sieć jak miał loła?
He hit me with the funny.
Eee, I allow it.
No! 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 Fuck! Shit!
Siema.
Szymon dołączył.
No co to za fajny grubas, no halo.
To jak się skończy ten mecz, to możemy trzy na trzy zrobić.
Szymon dołączył do grupy.
A!
A jakby co to Szymon, jakby co to Szymon mainu jest supportem.
Ty kurwo, no umrzyj! Eh.
Au. Halo, sojusz jest przecież, czemu mnie bijecie?
Kurwa. To za gwałt ustronny.
Trzeba go, trzeba go targetować.
Kto?
Trzeba targetować Szymona, on ma swojego maina.
To znaczy?
<laughs> Nice anim.
Jestem dumny.
Anę. Anę ma.
No, do swojego Kacpra.
Targetada. Targetada. Good job.
Jestem dumny czasem.
Target equip.
Strzelam w Genjiego, który
Ojoj.
Chodź tu kurwo, naprawię ci zbroję!
dupuje.
Ja pierdolę, Kinguin, skąd się tu wziąłeś?
<laughs>
Nie, taką fajną pasę miałem gęgiem.
Halo!
Ui!
Halo, gdzie ta oblitka się pojawia? Halo?
Jestem Brigitta Lincoln i będę twoją własną tarczą.
Okej. <laughs>
Cieszymy się.
Żegnaj, Kacper.
Dobrze.
<laughs> Jezu, jak to zabrzmiało.
Żegnaj się.
Zła tryb, złe tryby ognia, kurwa.
Jestem Brigitte.
O, jestem bananem. Dobra. Where is the wiersz?
Ama be fat.
O, here is the fat.
Stąd! Let's go!
Ale melt, jest.
Ani mamy sojusz, pamiętaj. A nie, bo jesteś martwy, okej.
Sad.
McBanan.
No kto stawia te działka? Nie ma działek.
Nie stawiamy działek, ej.
You are fat. That's what. A to się rozumie.
Jeszcze dwa flagi, come on!
E, sojusz mamy, sojusz mamy.
Come on! Nie ubijajcie od siecia!
Co jest sojusz? Nie ma.
Mówię, żebyście nie ubijali od niego! Nie!
Zamknij mordę.
<laughs>
Po prostu najgrubszy wygrywa, dlatego ciągle wygrywa main sieciu.
Jeden flag. O, let's go.